Międzynarodowe Targi Ogrodnictwa i Architektury Krajobrazu Gardenia to impreza, na której można poznać nowe trendy w branży i zyskać nowe kontakty biznesowe. Swoją ofertę zaprezentowała też firma Kubota.
Na targach Gardenia prezentujemy przede wszystkim maszyny komunalne, czyli maszyny od 0 do 60 koni, jeżeli chodzi o traktory, oraz kosiarki profesjonalne z całej naszej serii. Są to przede wszystkim kosiarki z silnikami diesla, bo takie silniki są najczęściej stosowane do profesjonalnego użytkowania. Tutaj mam akurat ciągnik serii B1.24.1, ciągniki serii BX, ciągniki serii L, z tego dwie nowości, ciągnik L1.42.1 oraz L2.62 oraz tą najważniejszą gamę naszych kosiarek, czyli serię F, G23, serię ZD oraz GZD, a także kosiarkę serii GR1600. Wszystkie maszyny są produkowane od samego początku do końca przez Kubotę. Zarówno silniki, przekładnie, urządzenia tnące, to wszystko jest dostarczane bezpośrednio przez nasz koncern. Dzięki temu możemy być pewni, że wszystkie elementy tej układanki, które składają się na taką maszynę, są idealnie do siebie dopracowane, idealnie skomponowane i te maszyny dzięki temu są niezwykle niezawodne i niezwykle wydajne.
Kubota jest dziś liderem w segmencie maszyn komunalnych, czyli profesjonalnych kosiarek przeznaczonych do długiego użytkowania w firmach zajmujących się utrzymaniem zieleni miejskiej.
Jest to dla nas coraz ważniejsza gałąź naszej oferty. Jest to ta część oferty, w której od wielu lat notujemy coraz lepsze wyniki. Zresztą można tutaj śmiało powiedzieć, że prawdopodobnie za kilka lat sprzedaż tych małych maszyn, kosiarek i ciągników kompaktowych ma szansę przewyższyć sprzedaż maszyn rolniczych i ciągników rolniczych.
W zależności od tego, na którą gamę spojrzymy, czy do 40 koni, do 60, czy do 50, w tych wszystkich trzech gamach jakby jesteśmy liderem. Ubiegły rok zakończyliśmy w gamie od 0 do 40 koni mechanicznych na pozycji numer 1 z udziałem rynkowym 52%. Jeżeli chodzi o zakres do 50 koni, to było prawie 37%, natomiast w zakresie do 60 koni to było dalej 32% udziału w rynku i jesteśmy absolutnym liderem tego rynku.
Sprzedaż maszyn firmy Kubota odbywa się poprzez sieć dealerską. Niektórzy sprzedawcy oferują zarówno sprzęt rolniczy, jak i komunalny. Inni nastawieni są tylko na handel i serwis kosiarek i ciągników kompaktowych, czyli tzw. Gamy Ground Care.
Zwykle są to dealerzy zlokalizowani bliżej miast lub w samych miastach, a nie w terenach rolniczych, tak jak dealerzy gamy rolniczej. Są to również, a co najważniejsze dla klienta, oprócz dogodnej lokalizacji, są to firmy mające olbrzymie doświadczenie w doborze właśnie tych urządzeń towarzyszących do tego nośnika narzędzi, jakim jest ciągnik kompaktowy Kubota.
Jednym z dealerów maszyn komunalnych oraz rolniczych i budowlanych marki Kubota jest mający 5 oddziałów w Polsce centralnej firma Polsad.
Zajmujemy się sprzedażą i serwisowaniem całej gamy maszyn Kubota, począwszy od mini ciągników o mocy już od 12 koni mechanicznych aż do 175 koni, jeśli chodzi o ciągniki rolnicze. Posiadamy kompletny serwis mobilny, który dociera do klientów.
Firma AgroTeam, która jest dealerem maszyn komunalnych Kubota z Łagiewnik, prezentowała na targach Gardenia model ciągnika z serii B1 i BX261.
Zajmujemy się sprzedażą ciągników, serwisem, zapewniamy serwis gwarancyjny i pogwarancyjny i też szybki dostęp do części zamiennych, oryginalnych części zamiennych Kubota.
Na targach nie mogło zabraknąć jednego z czołowych liderów maszyn komunalnych marki Kubota, firmy Marpol z Opola.
Sprzedajemy maszynę z kabiną, z zamiatarką, z pługiem, z posypywarką. Tu Wam chciałem zaprezentować maszynę z górnym wysypem, która została stworzona pod zimę. Kabina, zamiatarka, pojemnik, boczna szczotka. Do tego modelu może być tak samo pług zamontowany. Z kosiarki zrobiliśmy maszynę wielosezonową.
Na targach Gardenia wspólnie z firmą Kubota ofertę finansowania fabrycznego przedstawiła firma Santander Leasing, która dostarcza rozwiązania finansowe dla Kubota Finance.
Mamy różne modele finansowania od leasingu po pożyczki. W leasingu jest to oferta promocyjna 104% na okres 3 lat przy wpłacie 20% oraz wykupu 20%. Natomiast jeżeli chodzi o pożyczkę, mamy ją oprocentowaną 0%, gdzie klient spłaca dosłownie taką wartość, ile kosztuje sprzęt. Jest to naszym bardzo wielkim atutem.
Stoisko marki Kubota było chętnie odwiedzane przez konsumentów i zwiedzających.
Jesteśmy zainteresowani zakupem właśnie mini ciągnika do prac komunalnych, do sfery, bym powiedział, zakładu budżetowego.
Jestem przedstawicielem własnej firmy i szukam sprzętu, który zastąpi pracę ludzi, bo do pracy ich nie ma.
Targi Gardenia to jedna z wiodących imprez w Europie umożliwiających zapoznanie się z najszerszą ofertą firm z branży ogrodniczej.